Rejs po Karaibach szlakiem Krzysztofa Kolumba. Jak wygląda trasa? Jaki statek? Ile to kosztuje? Wyobraź sobie, że jednego dnia budzisz się w Dominikanie, drugiego dnia w Portoryko, trzeciego dnia jesz śniadanie na swoim balkonie, podziwiając San Thomas, jedną z wysp dziewiczych. Oprócz tego zobaczysz Miami, z którego zaczyna się i kończy rejs. Spędzisz kilka pełnych dni na morzu, aby skorzystać z atrakcji najnowszego statku MSC Seascape. Do Twojej dyspozycji robotron, park wodny, baseny, jacuzzi, przeszklona winda na morzu, wyśmienita kuchnia, wieczorne atrakcje. Trasa szlakiem Kolumba to połączenie rajskich krajobrazów i niesamowitych historii opowiadanych przez polskiego pilota podczas fakultatywnych wycieczek. Ile to kosztuje? Za rejs najnowszym pięciogwiazdkowym statkiem z wylotem z Warszawy, z transferami, z opieką polskiego pilota od wylotu do przylotu, z pełnym wyżywieniem w podstawowej kabinie, cena od 10 399 zł, dostępna na stronie www.podróżeirejsy.pl. Wypływamy 12 kwietnia, a wszystkich informacji udzielą specjaliści infolinii pod numerem 12 345 2629. Czas na rajskie Karaiby.